Dzień dobry. Jadę szybko na uczelnię, ale zajeżdżam do biura, bo mam ogromną ochotę, ale to taką ochotę dzisiaj na owsiankę naszą, a są tylko w biurze. Serdecznie polecam, jeżeli lubicie owsianki i jeszcze kakaowe. Mm. Naszą się zalewa w kubeczku i tyle, i is ready to go. Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć, bo mnie to zagotowało. Zablokowałam wczoraj, uwaga, prawie trzydzieści osób po moim zdjęciu z Tańca z Gwiazdami. Zablokowałam nawet osoby, które lubiły ten komentarz. I powiem wam tak, jestem przerażona dzisiaj, dzisiejszymi czasami, bo za, za moich czasów, jak się miało z kimś problem, to wychodziliśmy ze szkoły, po szkole, dawaliśmy sobie w pysk i albo ten problem był rozwiązany, albo po prostu później się omijaliśmy szerokim łukiem i było koniec. A w dzisiejszych czasach wszyscy są tacy bezkarni, w internecie po prostu każdy chojrak, a na ulicy nikt do ciebie nie podejdzie i ci tego w twarz nie powie. A powiem wam, że jakbym coś takiego usłyszała na ulicy, to bym dała w pysk. Przysięgam. Ehm, dostałam wczoraj tyle chamskich yy, komentarzy. Po kolei. Że mam obrzydliwy brzuch. Że mam brzydki brzuch. Że do tego brzucha to chyba nie ta sukienka. Że tam mnie jeszcze nie było i, jak, yy, i że już mają mnie dość, jak mogę po ściankach chodzić. Poszłam wspierać moich przyjaciół, z którymi od pięciu lat się przyjaźnię i poznaliśmy się właśnie w Tańcu z Gwiazdami. Ale wróćmy do brzucha. Jak można napisać drugiej kobiecie, i to nie jest jakiś kąt, wiecie, e, widmo, tylko normalnie, centralnie matka, która ma zdjęcia z dwoma bąbelkami, pisze mi, że mam obrzydliwy brzuch. Sorry, że nie mogę sobie go wymodelować tak, jakbyś chciała. Ale serio, powiem wam, że mam tak dość dzisiejszych, tak dość dzisiejszych czasów, tych takich bezkarnych, gdzie naprawdę każdy myśli, że każdemu wolno powiedzieć, pff, jesteś w internecie. To, to jest w ogóle hity dla mnie, bo tam też takie komentarze leciały, jak mnie ludzie zaczęli bronić, że jak możesz coś takiego pisać. No, jest w internecie, to niech się liczy z tym, że będą i takie, i takie opinie. Pokaż mi, gdzie ja napisałam, że będę tu siedzieć i tolerować twoje e, bezczelne, żałosne, obrzydliwe komentarze. Gdzie ja mam napisane y, try me.
No chyba nigdzie. Więc serio wolałabym, żeby w życiu codziennym do mnie ludzie podchodzili i próbowali mi coś takiego powiedzieć, niż przez internet. Jeszcze kobieta kobiecie. Zero szacunku do takich bab.
I zrobiło mi się <laughs> przykro i smutno, bo poinformowałam moich uczniów dzisiaj, że to ostatni raz, kiedy się widzimy. Myślałam, że dokończę semestr, ale moje zdrowie już mi nie pozwala. Powiem wam, że naprawdę jest mi ciężko już tak wstawać, chodzić, jeździć i naprawdę muszę zwolnić troszeczkę. Im powiedziałam, że odchodzę i oni wszyscy <laughs> mi powiedzieli, że to była jedyna klasa, której się nie mogli doczekać. I jeszcze w poniedziałek o ósmej rano i nigdy nie sądzili, że będzie im się chciało przychodzić i mi to tak na serduszku ciepło. Tak na serduszku mi ciepło zrobiło, że szkoda. No, ale cóż, kolejne fajne doświadczenie dla mnie. Poprowadziłam tyle, ile mogłam. No i tak o.